Siemaneczko, z tej strony Cukiereczek. Dzisiaj znowu LOL. Dzisiaj zagram też znowu na topie. Dariuszem. Dariuszem, nie wiem, jak mi pójdzie. To mój drugi mecz.
Witaj w
I nie wiem. Kurde, nie kupiłem jednej rzeczy. 75?
30 sekund do pojawienia się stworów.
Ale to... A nie, nie, to nie to. O, jest teraz git. Jest teraz git. Dobra. Także zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału, mojego My Channel. Jeżeli ktoś jest nowy. No i łapki w górę zostawiać. Jak będzie <laughs> 15 subskrypcji, to robię challenge.
Pojawiły się stwory.
Mówię wam. Opłacalne. Mówię, opłacalne to jest oferta nie do odrzucenia. Mówię wam. Mówię wam. Oferta nie do odrzucenia. <laughs> No widzicie? Takie coś zrobię jakby coś. Nie no, nie zrobię takiego czegoś. Co ja w ogóle ulepszyłem? Czemu w ogóle ulepszyłem? Co to jest za gówno? No, no, business. Dobra. Walimy gnoja pospolitego. Let's get down to business. Dostał młotem.
Śmierć z mej ręki.
Mam erkę już. Git. Ja się cofam i kupuję tą rzecz. Nie wiem, jak ona się nazywa. Kurde, co jest? Co się dzieje tam? On przegra to. Ja pierdykam.
Sojusznik pokonany.
A on też ginie. Ile Olaf ma killi? Jednego. Warwick też ma jednego. Git. <clears throat> Dobra. Czuję, że będę kierował. Nie no, nie będę kierował. A Singed OP też jest. Nie wiem, czy jest OP, czy nie. Tak sobie powiedziałem. Dobra, biorę go. Szmaciurkę. No szmata zajebana, wypierdolę.
Przeciwnik pokonany.
On bije strasznie, no w dupę, no przecież... Jakimś gównem mi zadaje tyle HP. Nie kupiłem potek. O, pierdykam. Już mam loła. Nie wiem, czy się tepać, czy nie. Dobra, tepam się tam, bo on tu jest. Ale trochę głupio zrobiłem, że się tepnąłem. On teraz będzie tam. Ja pierdykam. Dobra, lecę tam. Ale odwaliłem teraz. O, siódmy. Ja. A błąd robiłem. A jakby tak go od tylca zrobić? Jak on miał R-kę w ogóle? Jaką on ma R-kę? Nie pamiętam.
Wyrąbać ścieżkę.
Ja nie pamiętam, jaką on ma R-kę. Nie wchodzę w to gówno, bo mnie wkurza to. Ja nie pamiętam, jaką on miał R-kę. Co on miał, przyspieszenie? Że szybciej się regeneruje, czy coś? Bo w sumie to nie pamiętam, naprawdę. Dobra. Essa. O, się zsrałem też.
Śmierć z mej ręki.
<laughs> Ha! Gościu. Czego ty chcesz ode mnie tu? Weź wypikam cię. A i szansę mam na niego, czy nie mam? Bo wklepałbym mu. W sumie mam szansę go naklepać. Ale Singed już przyszedł.
Singed, który ma... On ma 1-3, ja mam 2-0. On ma problemy. A, Eko, dobra. A Warwick, co on robi? Smoka rób. A, jednak smoka nie robi. Kościół. Pam, pam, pam. Ram, pam, pam.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
Essa.
Seryjny zabójca.
Dobrze, dobrze, dobrze. Nafiduję się od niego. Teraz jakby Olaf do mnie przyszedł, fajnie by było.
Pożałują, że stawili mi czoła.
Z jednej strony fajnie by było, z jednej nie. Ja się tepam. Wiem, mógłbym bić wieżę, ale nie chcę. Dam mu szansę. Poczekam sobie na to może. Nie, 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 nie. Dobra. Jeszcze 10 golda. 11, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 4. Ty kurwa, nie zdążę liczyć. 200 i mam to łamać falangi. Dobra, ten... On jest łatwy. Zrobię tak, że zabiję go i se pójdę na mida może. Będzie najlepsze. Albo Ekko sobie radzi, a Ekko sobie chyba radzi. No. Chętnie bym też poszedł na bota. Albo bym zrobił tak, żebym spuszował topa. Bo szczerze mówiąc nie wiem, gdzie jest Olaf. Ale go porobiłem.
Przeciwnik pokonany.
Aj, aj, nie zdążyłem. Jezu. No.
Śmierć z mej ręki.
Erkę!
Nie no, nie spuszuję teraz, bo jak mi Olaf wyskoczy, to będzie przypał. Nie wiem, nie chcę ryzykować. Choć mnie kusi, to nie chcę. Dobra, na magię biorę. Będzie mi trochę chociaż mniej zabierał tego. Szczerze mogłem w sumie zaryzykować i mógłbym spuszować tego topa. Najwyżej bym zginął. Tylko że ja mam golda. Wow, myślałem, że coś użyłem. Jeszcze 400 golda by za mnie wdał. Miał. Dobra. On tu leci.
Opancerzenie wieży za chwilę.
Ajaj.
Przeciwnik pokonany.
A co on, czemu on chce mieć bić pod wieżą w sumie? Ja tego nie rozumiem. I dostał od wieży chyba.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Dobra, ten gość nie myśli.
Przeciwnik pokonany.
Jak ja w niego wjeżdżam. Off ty.
Nie do powstrzymania.
Ale majty mokre. O kurde, dobra. To była PogJump. Tu nikogo nie ma. Ale było blisko, było blisko, szczerze. Dobra, ja nie puszuję. O kurde. Dobra, uciekam. 650 akurat. Akurat mam kaski na to. Dobra, to ulepszam.
Koniec serii.
O kurde.
Sojusznik pokonany.
Kurde, Singed chyba nitki. Idę tam, idę tam, ale ja rozróbę zrobię. Ej, Singed ma... Ja myślałem, że Singed ma 10, 9 level.
Przeciwnik pokonany. Dominacja.
Essa, wariaty. Żebym to nie doskoczył.
Przeciwnik pokonany.
S. Jak tam? Bawicie się dobrze? No i się świetnie bawię. Takiej gry mi w sobie brakowało. Push, a dobra, bo oni... Dobra. Go smoke, go smoke, go smoke, go smoke, go... Co ja naciskam? Go smoke, go smoke. Smoke, smoke, smoke i every day. Nice. Ej, czy ja E powinienem ulepszać, czy nie? Dobra, ważne. Nie wierzę, biją. A jestem tu nabija jeszcze golda. Potrzebuję w sumie. Ty, patrz co zrobił. Dobra, bo Singer to idzie na górę pewnie. A ja tu się ukryję. Idź tu, idź tu, idź, idź. RK, RK, RK mam. O chuja. O, się srałem.
Przeciwnik pokonany.
Wow, pog jump. Szczerze, srałem w majty.
Seryjny zabójca.
Dobra gierka wychodzi. 8-0 mam. Myślę, że będzie S+. Nie no, żartuję, nie będzie S+. Ale SK myślę, że będzie. Tak coś czuję. Nie wiem. Ale jest git, jest git. JKC jest kurwa dobrze. <laughs>
Przeciwnik pokonany.
Dobra. Teraz tylko to spuszować. I win. Żeby nic się nie stało. Bo kiedyś miałem sytuację, że byliśmy na wygranej i nagle się nafidowali na nas.
Seryjny zabójca.
I to wyszło tak do dupy, że przegraliśmy to. A mieliśmy tak wygraną. Te turety wszystkie były zniszczone.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
A oni nam spuszowali mida. No i po midzie było. I po grze w sumie też.
Przeciwnik pokonany.
Tego nie trafiłem. No dobra. Top jest zniszczony. Mid jest chyba też zniszczony. Tak, mid jest zniszczony.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Jest dobrze.
Seryjny zabójca. Koniec serii.
Może w przyszłości zagram normala, ale teraz rankeda, ale
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
na razie na to się nie pisze. Chociaż nie miałem złej rangi.
Koniec serii.
Aha.
Śmierć z mej ręki.
A się zbiję tego kraba. Jest. 1600 potrzebuję. Co, na niego walić go? Na pyrę? A, zesra się w majty. Szczerze mówiąc, dawaj go. Ej, co?
Pustoszenie!
Ej!
Zniszczono twoją wieżę.
Erkę mam. Wal, wal, wal go, wal go, wal go.
Nie do powstrzymania.
Nice. Dobra, mam 1600. Mogę się tepać w sumie. Dobra. Teraz co budować? Chyba pancerz umrzyka, nie?
Jest jasny.
No, pancerz umrzyka lepiej. Będzie git. Teraz jest fajnie, nie wiem, że dobre przeciwko to,
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
że podpowiada, co jest dobre na przeciwników, na postać.
Swoje rozkazy.
Oj, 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 ono tu. Oj, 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 umieram, umieram. <laughs> A, gościu, chyba cię pogrzało. Nie no, flashować nie będę. Chociaż mógłbym. To bym go zabił. Wal, wal, wal tureta. Wal tureta, bo przecież zginę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Co ty robisz?
No znowu Erki nie użyłem. A, Erka mi się nie zużyła.
Legenda.
Jest git, dobra. Erka mi się nie zużyła. Myślałem, że się zużyła. Dobra, buję daję może Kewla. Kewa. I sobie może spuszuję moją linię. Bo oni w sumie nic nie robią. Izrael jak ciśnie. Boże, jaki Izrael? Nie, dobrze mówię. Ekko. Nie Izrael, co ja? Izrael to oni mają. Param pam pam, param pam pam, param pam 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 pam.
Legenda.
Idą tu goście, uważajcie.
Przeciwnik pokonany.
Param pa pam, param pa pam, wchodzę se. Dobra. Wieża chyba nasza. Nie no, nasza. I runda nasza. Singed zdecydował się przyjść do mnie. Gościu, wiem, co chcesz zrobić mi. Szczerze, nie wiem, co ty zrobiłeś. Bez erki ci jadę.
Legenda.
Siema. Dobra. Teraz
Przeciwnik pokonany.
chciałbym to spuszować. Dobra.
Przeciwnik pokonany.
Ja to się spuszuję już.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pyk, dobra. 200. Potrzebuję. Singed się zrespił. Będzie pewnie na mnie szedł. <laughs> Się stiltował, 2.11 ma. Nieźle gościu ma. 9 fragów na nim mam?
Legenda.
Nie mam na nim 9 fragów.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Pam pam pam. Param pam pam.
Ale jestem w dupie. Ajajaj. <laughs> Ale uciekłem. Duchem. Jest git, ja się cofam. Ja się cofam. Ja się cofam i kupuję skrzydła. I kupuję... To nie mogę kupić. Ale to się sprzedam może. Kupię to i będzie git wtedy. I brakuje mi 30 golda, ale nie będę czekał. Dobra.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
W sumie mógłbym poczekać. Ale dobra, walić to. Ja ten Singer to nie wiem, co robi. Ja bym go obalił.
Legenda.
Szczerze nie wiem, co oni robią. Param, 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 para, pam, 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 para, pam, pam, pam. <laughs> Co oni robią? Erki nie mam. Hole! Kryta dostała. Znaczy nie mam krytyków, ale jakiś krytyk. Dobra, 11 fragów. A nie, Eko dostanie S-kę. S plus. Uuu, lala, ale KS.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie mogę na tym. Stinger to już się poddał. Napiszę GG. Także, jak wam się podobała ta gra, a myślę, że była dobra, to zostawcie suba, jeżeli jesteś nowy na kanale, albo nowa, oraz łapeczkę w górę, jak się podobało.